W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać Wam instalację oraz użytkowanie inteligentnego zamka Nuki Smart Lock Go. Moim zdaniem to bardzo udane urządzenie, dlatego że jest przede wszystkim proste, zarówno w tym użytkowaniu, jak i instalacji. Jeżeli chodzi o selekcję odpowiedniego modelu, to warto zwrócić uwagę na bęben, dlatego że on w tym akurat modelu jest przeznaczony do zamka z kluczem. Natomiast jeżeli macie taki bębnowy zamek, który ma na końcu taką gałeczkę, to w tym momencie będzie trzeba sobie wyselekcjonować specjalną wersję i podać nazwę tej gałeczki, dlatego że inaczej nie będzie to funkcjonowało. Oprócz tego w zestawie instalacyjnym otrzymujemy dwie wersje montażu, jedną z klejeniem i wtedy mamy taką sytuację, że wkładka nie wysuwa się poza drzwi chociaż na 3 mm, aby można było osadzić ten drugi montaż, który jest moim zdaniem preferencyjny, dlatego że jest na imbusie, więc łatwo go zamontować i zdemontować, więc tego też użyłem przy moich testach. Będziecie zaraz go zresztą widzieli. Jeżeli chodzi o działanie tego zamka, to jest on operowany przez baterię i to jest moim zdaniem też bardzo wygodne, dlatego że można sobie tutaj zamontować akumulatorki i nie ma żadnego kłopotu. Uruchomienie aplikacji też nie jest trudne, mamy je na wszystkich możliwych storach, więc jeżeli potrzebujecie takiej aplikacji, a właściwie ją potrzebujecie na 100%, to problemu nie będziecie mieli. Sama konfiguracja tego zamka jest też mega prosta i byłem zszokowany, dlatego że wystarczy tak naprawdę przyłączyć go za pomocą Bluetooth i wszystko działa bez problemu. Natomiast jeżeli chcecie potem operować go Wi-Fi, to potem pokażę Wam jeszcze taką opcję premium, gdzie trzeba zapłacić za abonament, aby mieć możliwość właśnie takiego działania poza siecią Bluetooth, poza taką najbliższą powiedzmy. Jeżeli chodzi o montaż, tak jak już wspominałem, ja wybrałem ten imbusowy i w moim odczuciu on jest najfajniejszy dla mojego jak gdyby zastosowania testowego. Wiadomo jest, że normalnie miałbym go po drugiej stronie, od strony, w której mieszkam, a nie na zewnętrznej, ale chciałem też pokazać Wam, w jaki sposób to działa, w jakim czasie mniej więcej przechodzi ta cała kalibracja. Kalibracja jest o tyle ciekawa, że sprawdza, w którym momencie jak ten nasz zamek działa, także każdy zamek może być troszeczkę inny i z tym to urządzenie nie ma żadnego problemu. W moim przypadku zamek jest dość standardowy i blokowanie, odblokowywanie nie było zbyt długie, jak zresztą widzicie, więc uważam, że to jest fajny system. Natomiast jeżeli obawiacie się tego, że telefon nie zawsze będzie Wam pozwalał na uruchomienie takiego zamka, to zawsze możecie sobie dorzucić w zestawie keypad od Nuki, który również można przykleić albo zamontować na wkrętach. Jego parowanie też przechodzi przez aplikację i dzięki niemu możemy ustawić kod, którym będziemy odblokowywać te same drzwi. I działa to dość szybko, choć w aplikacji miałem taką specyficzną sytuację i myślę, że to się rozwiąże, że musiałem odświeżyć trochę ten stan, jak już go odblokowałem keypadem, nie było to takie płynne. Jeżeli chodzi o ustawienie aplikacji, to podoba mi się to, że mamy dodawanie użytkowników, mamy możliwość sprawdzenia sobie, jaka jest pojemność baterii, ile jeszcze jej zostało. Oczywiście możliwość lock and go tego systemu, w którym wiemy, kiedy Smart Lock jest Aktywny. Większość przycisków jest programowalna, można też zgasić tego LEDa, jeżeli Was irytuje, ale najfajniejsze jest auto unlock, czyli możliwość ustawienia tak, aby zamek otwierał się, kiedy przychodzimy do domu. Także generalnie w moim odczuciu to bardzo udany produkt, który świetnie spisze się zarówno w domach prywatnych, jak i mieszkaniach na wynajem, bo Airbnb to oczywiście cały czas rosnący biznes. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.